Siema widzowie, z tej strony CzajniczekVR, a dzisiaj szybka informacja, bo wczoraj był gay update, tak, gay update. I dzisiaj wam pokażę, co się zmieniło i nie zwracajcie uwagi na mojego skina i na mój nick. Proszę, nie patrzcie na mój nick! A więc tak, oprowadzając was po całym city, bo tylko tutaj się coś zmieniło. Na resztę mapach nie ma nic takiego niezwykłego, jest to, co było rok temu. Osoby, które nie były rok temu, będzie oddzielny filmik z City, czyli dzisiaj robimy City, później wstawię z Foresta i tym podobne. A więc dobra, lecimy do City. A więc pierwsze, co dodali do City, to jest kolorowy dywan. Zobaczcie to. Taki kolorowy dywan. Według mnie jest mega fajny. I on tam prowadzi do tych Monkey Blocksów. Ściany są takie. Jest oczywiście gay flashback, ale to na końcu. Na początku nowe kosmetyki. Taka kula, to jest taka piąteczka. Zaraz wam ją pokażę. Kosztuje ona tyle. A teraz, jak już skończyliśmy oprowadzanie po kosmetykach, to teraz zobaczcie, co to jest ta kula. Co ona daje. A więc tak, patrzcie. Patrzcie uważnie. Biorę tą kulę. I ona daje taką piąteczkę. Według mnie jest to mega fajne. A teraz idziemy do flashback. A więc to jest flashback. Odsłonię wam. A więc lecimy teraz do kosmetyków. A więc to są kosmetyki. Więc to wszystko, co musiałeś wiedzieć o kosmetykach. Niedługo wrzucę filmik z Foresta i innych map, więc bye!